Chora na S M A Inga z Przęsocina ma już siedem miesięcy. Trwa walka z czasem, bo na ratowanie zdrowia dziecka potrzeba aż dziesięć milionów złotych. Od bezrobotnego do przedsiębiorcy. Urząd Pracy oferuje trzydzieści tysięcy złotych na własny biznes. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam na Teletydzień. Do tej pory na terapię genową dla Ingi Niedźwieckiej z Przęsocina zebrano niespełna trzydzieści procent z potrzebnych prawie dziesięciu milionów złotych. Dla zwyczajnych ludzi to nieosiągalna kwota, dlatego rodzice proszą o pomoc. W życiu małej Ingi rehabilitacja to podstawa. Rodzice poświęcają na nią pięć godzin dziennie. To duże obciążenie dla tak małego dziecka. Jednak bez ćwiczeń i rehabilitacji pod okiem specjalistów choroba postępowałaby jeszcze szybciej.
Rehabilitujemy Ingę cztery razy dziennie, no co przy zdrowym dziecku nie ma takiej potrzeby. Zamiast na spacer to jeździmy do lekarzy, no i też na rehabilitację, na konsultacje jakieś lekarskie i, i z różnymi fizjoterapeutami. No w domu Ingą, znaczy się chorym dzieckiem, trzeba się zająć, no, można powiedzieć zupełnie inaczej, bo yy, nie można tego dziecka podnosić, odkładać, yy, bawić się z nim jak z normalnym dzieckiem, bo na przykład zabawa to każ-, każda jakaś czynność to jest tak jakby ćwiczenie.
Inga choruje na S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni. Dziewczynka nie rozwija się jak zdrowe dziecko.
Inga coraz bardziej oddala się od swoich rówieśników. Niestety, ale, ale nie, nie osiąga tych kamieni milowych rozwoju, jak, jak pełzanie, jak próby samodzielnego siadania, jak jej rówieśnicy. Inga nie jest w stanie unieść się na rączkach w pozycji na brzuchu. Głównie, głównie bawi się po prostu na, na plecach, nad zabawkami, rączkami. Na tyle, ile po prostu choroba jej pozwala, pró- próbuje sobie radzić.
Indze grozi też skrzywienie kręgosłupa, które trzeba będzie operować. Tydzień temu rodzice pojechali na konsultacje do Warszawy, by spotkać się z rehabilitantami specjalizującymi się w usprawnianiu dzieci z S M A.
Otrzymaliśmy nowe ćwiczenia, nowe zalecenia. Powiedziano nam, z czym jest największy problem. Inga niestety ma dużą asymetrię.
przez co na dzień dzisiejszy ma skoliozę. Kręgosłup jest jeszcze plastyczny, więc postaramy się, staramy się po prostu wyprowadzić ją z tego ćwiczeniami, no ale niestety barki są wysoko uniesione.
Od samego początku rodzice liczyli, że uda się szybko zebrać pieniądze. Po dwóch tygodniach był już pierwszy milion. Obecnie zbiórka mocno zwolniła. Apelują o dalszą pomoc. Im szybciej Inga otrzyma lek, tym większa szansa na normalne życie.
Może wydarzy się coś takiego, że, że to przyspieszy. Dlatego prosimy wszystkich o, o pomoc, o wsparcie, o udostępnianie zbiórki, o udział w naszych bazarach, kiermaszach, o zapraszanie znajomych do naszej grupy licytacyjnej Licytacje dla Ingi, o wystawianie fantów na licytację. Także dziękujemy i zapraszamy wszystkich do, do pomocy. Bez Was nam się nie uda.
Na stronie siepomaga kropka p l są zbierane środki na leczenie dziecka. Zbiórkę wsparło prawie sześćdziesiąt siedem tysięcy ludzi. Do tej pory zgromadzono trzydzieści procent potrzebnej kwoty, czyli ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Od dwudziestego trzeciego marca w Powiatowym Urzędzie Pracy w Policach trwa pierwszy w tym roku nabór wniosków o dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Osoby bezrobotne mogą otrzymać ponad trzydzieści tysięcy złotych. Wnioski należy składać drogą elektroniczną do dziewiętnastego kwietnia. Gdy decyzja będzie pozytywna, wtedy dojdzie do podpisania umowy z potencjalnym przedsiębiorcą. Osoby te otrzymają środki jeszcze w czerwcu.
Jeżeli chodzi o nasze wymogi, które określa umowa, to jest oczywiście minimum dwanaście miesięcy prowadzenia działalności gospodarczej. My w ogłoszeniu, ponieważ jest to ogłoszenie projektowe, zastrzegliśmy jeszcze dodatkowo okres trzech miesięcy po tym okresie tego minimalnego dwunastomiesięcznego okresu prowadzenia działalności gospodarczej. Chodzi tutaj po prostu o pewną efektywność działań, które w ramach usług i instrumentów i projektów unijnych realizujemy.
Osoby bezrobotne mogą przeznaczyć pieniądze na zakup niemal każdego środka, który jest racjonalny i powiązany z profilem planowanej działalności.
W chwili obecnej spotykamy się z bardzo dużym zainteresowaniem ze strony osób. Dużo telefonów, dużo zapytań jest o, o, o jakby termin uruchomienia naboru, o to, kiedy będziemy rozpatrywać wnioski i kiedy będzie można zakładać działalność gospodarczą. Przyznam szczerze, że bardzo nas to cieszy, bo to jest też dowód na, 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 na sytuację, dobrą sytuację, oczywiście uwzględniając kontekst na rynku pracy, duże zainteresowanie osób, miejmy nadzieję, że przełoży się finalnie na dużą liczbę wspartych działalności gospodarczych, finalnie podmiotów, które będą działały i zakładam zatrudniały również kolejne osoby.
Powiatowy Urząd Pracy udziela tego typu wsparcia od dwa tysiące piętnastego roku. Corocznie przyznaje od stu do stu pięćdziesięciu dotacji osobom bezrobotnym.
Najbardziej popularna jest branża beauty, czyli kosmetyczna i fryzjerska, ale nie tylko.
Mieliśmy człowieka, który w pewnym momencie kilka lat temu założył działalność i on wytwarzał noże. Miał taką swoją metodę, technikę, prawda, i wytwarzał noże. Działalność z pogranicza kowalstwa, prawda, bardzo taka specyficzna, jednocześnie dosyć dobrze już prosperująca, bo potem utrzymywaliśmy kontakt i bardzo mocno się chwalił jakby sukcesami, prawda, i kolejnymi klientami, których pozyskiwał.
Środki pochodzą z Europejskiego Funduszu Społecznego. Program zakłada, że wezmą w nim udział czterdzieści dwie osoby, ale jeśli będzie więcej zainteresowanych, to środki zostaną zwiększone. W razie pytań należy kontaktować się z Powiatowym Urzędem Pracy drogą mailową lub telefoniczną. Przedstawiciele Społecznego Komitetu Ratowania Łarpi nie ustają w staraniach o poprawę stanu polickiej rzeki. Najpierw zorganizowali pokojową pikietę, teraz konferencję prasową pod biurowcem Grupy Azoty. Spotkanie dwóch przedstawicieli komitetu z mediami odbyło się dwudziestego czwartego marca.
Działając w imieniu komitetu naszego, chciałem prosić, żeby nas nie ubierać w barwy polityczne. Głośno i wyraźnie zapraszam wszystkich do współpracy. Na swojej stronie zaznaczyliśmy to. Bez względu na barwy polityczne, proszę nam wierzyć. Między nami są osoby, które się różnią poglądami, ale łączy ich jedno – troska o los Łarpi.
Tematem spotkania było oświadczenie wydane przez wykonawcę, czyli koreańską firmę Hyundai Engineering, dotyczące podjętych prac związanych z usuwaniem wypłyceń na rzece.
Kolejna rzecz, o którą chciałem prosić, to o to, by nie wprowadzać w błąd opinii publicznej informacjami, że rzeka w którymś tam roku była podobnie wypłycona, podobnie mętna, czy różnie pachniała i wobec tego puenta jest taka, że to, co jest teraz, to jest dokładnie ten sam stan sprzed iluś tam lat. Z takimi narracjami, opiniami się spotykamy, więc tak nie jest. Chcę to wyraźnie podkreślić.
Spółka Hyundai Engineering zapewnia, że prace na rzece są kontynuowane, natomiast Społeczny Komitet Ratowania Łarpi zaprzecza, wskazując, że pogłębiarka stoi bezczynnie. Przedstawiciele komitetu zapewniają, że nie zostawią sprawy, dopóki nie zostanie zawarte porozumienie i chęć współpracy z inwestorem i wykonawcą projektu Polimery Police. Mimo zakrojonej na dużą skalę akcji informacyjnej o niedokarmianie dzików, przez długi czas te zwierzęta czuły się w mieście bardzo swobodnie. Teraz widzimy je sporadycznie. Skąd ta zmiana?
Spore rozluźnienie populacji dzików spowodowała szybko szerząca się zakaźna choroba wirusowa, czyli afrykański pomór świń. Obecnie spadek liczby dzików swobodnie spacerujących po ulicach Polic jest znaczny i zauważalny przez mieszkańców.
Często chodzę na spacery do lasu i już dawno dzików nie spotkałam. Także też zastanawiałam się, że chyba jest ich mniej.
Słyszałam, że ko- nawet koło żłobka był dzik, nie? Tam i w dzień chodziły i, i tego, ale widzieć nie, wi- nie widziałam. Moja synowa widziała, jak szła do żłobka.
W ubiegłym roku problem dzików bardzo dokuczał mieszkańcom. Zwierzęta te pojawiały się w wielu miejscach Polic, nawet w centrum miasta, stwarzając zagrożenie dla ludzi i pojazdów.
Podjęliśmy najpierw takie działania związane z odstraszaniem tych dzików. Wynajęliśmy firmę, która zajęła się odstraszaniem, ale no niestety to nie przyniosło takich skutków, jakich byśmy chcieli, no bo te dziki wystraszone, one po dwóch, trzech dniach wracały na te same miejsce, bo wiedziały dokładnie, gdzie Policzanie zostawiają odpadki.
Odstraszanie niewiele dało, więc gmina wystąpiła do starosty polickiego o wydanie pozwolenia na odłów i wywiezienie dzików.
Okazało się, że sytuacja nie pozwala na, ta, na taką metodę z powodu tego afrykańskiego pomoru świń, tego słynnego A S F, i jedyną możliwą działaniem jest odstrzał, w związku z czym wystąpiliśmy o taką decyzję. Dostaliśmy ją, zatrudniliśmy fachową firmę i w sytuacjach krytycznych, podkreślam krytycznych, gdzie rzeczywiście te dziki podchodziły, gdzie mieszkańcy zwracali nam uwagę, że to już stwarza dla nich realne zagrożenie, te dziki były odstrzeliwane.
W ubiegłym roku odstrzelono około osiemdziesięciu dzików na terenie całej gminy Police. W tym roku gmina wystąpiła do starosty polickiego o nową pulę dwustu sztuk do odstrzału.
Oczywiście są to zezwolenia wydane pod warunkiem spełnienia określonych wymagań. Taki odłów, czynności związane z odłowem muszą, mogą być dokonywane tylko i wyłącznie przez podmiot, przez osoby, które posiadają do tego celu, do tego uprawnienia, które legitymują się określonymi kwalifikacjami, doświadczeniem, sprzętem.
Leśnicy dążą do tego, by na jeden hektar lasu przypadał jeden dzik. Plany łowieckie są konsultowane z Polskim Związkiem Łowieckim i izbami rolnymi. W nadleśnictwie Trzebież jest sześć obwodów łowieckich: Kania, Bór, Sokół, Jeleń, Słomka i Nadodrzańskie.
Najwięcej y, przeznaczonych tak dzików do odstrzału jest w tych kołach, które mają, które graniczą właśnie z miejscowościami, z, z wsiami, tam gdzie, gdzie ten dzik, jak wiemy, korzysta trochę z tej osłony zurbanizowanej, bo tam jest najbezpieczniejszy. Mniejsze plany są w tych kołach łowieckich, które mają rzeczywiście tylko typowo Y, Obwody leśne, gdzie tych skupisk ludzkich jest niedużo.
W bieżącym roku łowieckim odstrzelono około tysiąca dwustu dzików. Do tej liczby należy dodać ponad pięćset dzików z rozporządzenia wojewody oraz osiemdziesiąt z rozporządzenia starosty. Ogólna liczba jest znacząca, jednak leśnicy uspokajają, że populacja nie jest zagrożona.
Musimy podjąć jakieś działania radykalne, żeby przygotować się na ewentualnie, ewentualne pojawienie się tego afrykańskiego pomoru świń. Ja tylko bym chciał uspokoić, że dziki to jest taki gatunek, który najszybciej odbudowuje swoją populację. Szacuje się, że przyrost, przyrost roczny waha się nawet do dwustu pięćdziesięciu procent stanu wyjściowego, czyli załóżmy, że jak będziemy mieli sto dzików, to po roku z tych stu dzików będziemy mieli trzysta pięćdziesiąt sztuk.
W ostatnich miesiącach mieszkańcy zaczęli widywać inne zagrożenie – wilki. Jakiś czas temu jeden zginął na drodze w okolicy Tanowa. Na strażakach można polegać jak na Zawiszy. Nie tylko gaszą pożary, ale również udzielają pierwszej pomocy oraz pomagają w usuwaniu skutków wypadków drogowych i katastrof ekologicznych. Uczestniczą także w rozprowadzaniu ulotek informacyjnych i transporcie ludzi na szczepienia. Państwowa Straż Pożarna w Policach przy wsparciu druhów ochotników bierze udział w akcji informacyjnej dotyczącej szczepień.
Akcja Szczepimy się jest szeroko popularyzowana na stronach rządowych, na stronach służb mundurowych. My zaczęliśmy tę akcję już jakiś czas temu. Otrzymaliśmy trzydzieści sześć tysięcy ulotek z podstawowymi informacjami, które no, musieliśmy dodatkowo uzupełnić o dane kontaktowe koordynatorów, którzy są odpowiedzialni za przeprowadzenie szczepień na terenie naszego powiatu.
Ulotki zostały przekazane poszczególnym gminom naszego powiatu. Strażacy jednostek ochotniczych rozprowadzali je następnie wśród mieszkańców.
Wywiązaliśmy się z tego tak, jak się spodziewaliśmy, czyli, czyli wzorowo. Zostały one dostarczone dla osób, które najbardziej tego potrzebują, dla osób, które są w miejscach, gdzie są, mogą wystąpić pewne utrudnienia z dotarciem do punktów szczepień.
Strażacy już kilka razy wzięli udział w transporcie mieszkańców na szczepienia. Z tej możliwości korzystały osoby, których stan zdrowia nie pozwalał na samodzielne dotarcie do punktu.
Przyjeżdżamy na miejsce, pomagamy takiej osobie wydostać się z własnego mieszkania. Naszym pożarniczym czerwonym samochodem dowozimy na miejsce szczepień i po zakończeniu tych szczepień również odwozimy do miejsca zamieszkania, także zapewniamy taką opiekę od samego początku do samego końca.
Akcje tego rodzaju prowadzono w całym powiecie. Z pomocą druhów ochotników strażacy rozprowadzili trzydzieści sześć tysięcy ulotek.
Rodzina zastępcza wychowuje dziecko, którym nie jest w stanie zaopiekować się rodzina biologiczna. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach cały czas poszukuje kandydatów do pieczy zastępczej. W domach rodzinnych zwykle dzieci mają najlepiej, a przede wszystkim kochających rodziców. Ale czasem trzeba im znaleźć inne domy. Wtedy są potrzebne rodziny zastępcze.
My na dzień dzisiejszy w, w pogotowiach rodzinnych y, mamy piątkę dzieci umieszczonych, które tak naprawdę no, czekają na to uregulowanie sytuacji prawnej swojej. Bo może się zdarzyć, że te, część tych dzieci trafi z powrotem do swoich rodzin biologicznych, bo sytuacja się unormuje, sytuacja się poprawi.
Kandydaci na rodzinę zastępczą muszą spełnić kilka warunków. Nie ma na przykład ograniczeń wiekowych. Jeśli ktoś chce być rodziną zastępczą, to powinien zgłosić się do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie przy ulicy Szkolnej w Policach.
Najpierw jakby tutaj pracownicy rozmawiają, wstępnie mówią jakby o, o wszystkich aspektach i pomocy z naszej strony, i w pewnych wymagań, jakie, jakie no my musimy mieć wobec, wobec rodzin kandydatów. Natomiast później, no wiadomo, no, no jest opinia pedagogiczna, psychologiczna i taka rodzina też jest kierowana na szkolenie.
Kandydaci na rodzinę zastępczą nie muszą mieć doświadczenia związanego z wychowaniem własnych dzieci. Szkolenie ma na celu przekazanie im wszystkich ważnych informacji. Ja się z Państwem żegnam i przypominam, że w ten weekend śpimy krócej. W nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego marca przestawimy zegarki z godziny drugiej na trzecią. Do zobaczenia.